Ach, kurwa. A, kurwa! A, kurwa! A, kurwa! Czy kurwa!
Jakbyś kurde dostał tam.
A! Kurwa, nie strzelaj tym jebanym karabinem!
Derp, derpity derp derp. Derp, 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 derp.
No, no nie, nie poszło.
I poszły przestery, jestem pewien.
Jeszcze raz to powiedz.
Gdzie on znów jest?
Teraz jak baba. <laughs>
No gdzie on znów jest?
Włącz sobie ten scenariusz, tak żebyś miał przed oczami go.
No, mam już.
No i w pewnym momencie no ci się nie, nie udało przedrzeć przez jakieś tam tunele, bo akurat no, no dorwali cię tam, dostałeś, biegniesz dalej, ale już taki wiesz, zraniony.
No dobra.
Tam jest! Tam jest!
Bo to jest takie twarde. Tam jest! A to musi być takie, tam jest! Możesz sobie tak nawet ręką wymachnąć i pokazać palcem tam w ścianę.
Cały czas pokazuję.
Tak.
Ale nie, ja muszę, jak to ma być energiczne, to ja muszę tam kurwa jeszcze powiedzieć. Kurwy to nie będzie energiczne. Jak można zostać postrzelonym i powiedzieć tylko ała?
Trzy, dwa, jeden, akcja!
Nie! <laughs> Nie mogę tak.
I to tak brzmiało, jakbyś ty umarł, a nie to twój kolega. No gdzie on znów jest?
No gdzie on znów...
<laughs>
Czyli ma być tak, ała, bez kurwy.
Nie, nie, ma być ach. Tylko takie ach.
A!
No, to nie tak.
Kurwa, mać, ja pierdolę, przestań strzelać!
<laughs>
Znaczy, ty chciałeś chyba to zrymować, nie? Ale...
Nie, właśnie to specjalnie powiedziałem, bo normalnie jest tekst.
A.
Takie życie w naszej branży, jeden weekend, pięć melanży.
A.
No.
Tak, to powinno być takie życie w naszej branży.
Raz pod nawozie, raz pod wozem. <laughs>
<laughs>
Chuja to daje.
Nie no, daję, tylko musisz się wczuć, skupić. Dawaj, trzy, dwa, nie klikaj w myszkę, bo znowu słyszałem. Trzy, trzy, dwa, jeden, akcja.
Jezu, sorry. Tam jest!
No gdzie on znów jest?
Nie, ma nie, ma nie być takie a, jakbyś kurde, jakby cię coś orzeźwiło. Tylko masz takie a, jakbyś kurde dostał tam.
A! Kurwa, nie strzelaj tym jebanym karabinem!
Jest w sektorze C w hangarze B dwa przypięty do rusztowania. Słyszałem twój uśmiech już i, i to mnie w połowie, wiesz, aż tak. Hangarze. No nie wiem, co ja mam powiedzieć tutaj?
Henchsien.
No jest w sektorze C w hangarze, no i...
No. <laughs>
No jak
Od zderzenia asteroidy z Ziemią minęły już trzy lata. Ludzie... Kurwa... Eee! Musi! Już dobre trzy lata mają być. Ludzie powoli zaczynają odpuszczać podziemne schronienia. Odpuszczać? Puściły im swoje winy i wyszli z nich. Nie, teraz jak, jak ten, jak, jak Rafonix. Jak to im to skurwa? Nie chcę i za to słyszeć. Macie go złapać i dopilnować, żeby odpowiedział za to, co zrobił.
No, szybciej z tą lodziarnią.
Szybciej z tą lodziarnią, ty szmulu jebany! Halo!
Wyobraź sobie, że wsiadasz w samochód i wpierdala się w ciebie gościu z zadupy. Jaka jest twoja reakcja? Aha. Czy kurwa? No jaka jest twoja reakcja?
No dobra, ale...
Dobra, ale to tak wkurwienie musi być bardziej.
Katastrofa w międzynarodowym statku.
Dobra. ósmego sierpnia dwa tysiące sto dwudziestego trzeciego roku wskazały na to, że zamarzł cały Pacyfik. Mało tego, w tym miesiącu odnotowano najniższe temperatury tysiąclecia.
Dobra, e, powiem tak, e, wyszło dobrze, aczkolwiek w pewnym momencie coś tam słyszałem, jakieś szurnięcie. E, I czekaj, i jeszcze jedna, jedna doczepka. E, powiedziałeś tak zbyt entuzjastycznie, mało tego, to było takie mało tego.
Trafiłem skurwiela! Trafiłem tego skurwiela!
Uciekinier ukrywa się w hangarze B dwa i ma broń. Uciekinier ukrywa... Uciekinier ukrywa...
Boże.
No jest, ale dawaj. Przeczytaj to sobie na głos. Tak na razie powoli, wiesz.
Ale że powoli jakoś cicho.
Po prostu, po prostu na razie powoli to przeczytaj z takim stresem. Jakbyś się bała czegoś i mówiła to tylko dlatego, że miało to ci, mało by cię to uratować.
Okej. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc życia twojego Jezus. <laughs> Czekaj, co? A!
No.
<laughs> Dawno się nie modliłam.
No.
Nawet nie wiem, co to ma kurwa być. Nawet żadnych emocji.
Bo tu napisałem. Rakieta przybyła robota, w którym siedzisz i się zatrząsł. Zatrząsnął.
I jeszcze to iks de, no to ja nie wiem, co to ma znaczyć.
Future Horizon do NASA. Misja wykonana. Opuszczamy właśnie orbitę planety Wulkan. Ponieśliśmy ogromne straty w ludziach. Powoli kierujemy się w stronę Ziemi. <coughs> Spójrz. <laughs> Tak.